Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W X dwa o oznaczeniu dwadzieścia D z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie dwadzieścia D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności dwóch litrów, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na cztery koła X-Drive. Samochód jest w kolorze szarym, a kod lakieru to B trzydzieści dziewięć Mineral Grey. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny M, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania, reflektory w technologii L E D, dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze dziewiętnastu cali, czarne relingi dachowe, elektryczny szklany dach, elektrycznie składane lusterka, fotele sportowe, połączenie materiału oraz alkantary. Fotele posiadają opcję pompowania bocznego oraz pompowania odcinka lędźwiowego. Przyciemnione szyby z tyłu. Ponadto funkcja dostępu komfortowego pozwalająca nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę. Kluczyk oczywiście musimy mieć przy sobie. Sportowa, wielofunkcyjna skórzana kierownica z aktywnym tempomatem. Przebieg samochodu to pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście dziesięć kilometrów. Czytanie znaków. Wyświetlacz head-up na szybie. Duża nawigacja Professional, sterowana albo poprzez dotyk, albo klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive. Systemy asystujące kierowcy, ostrzeżenie przed kolizją, ostrzeżenie przed pieszymi oraz ostrzeżenie przed opuszczeniem pasa ruchu. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, dwustrefowa, ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Ponadto w schowku mamy ukrytą ładowarkę indukcyjną. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, dwa porty do ładowania i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w B M W X dwa.
Ponadto, jako że mamy tutaj funkcję dostępu komfortowego oraz elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, poprzez machnięcie stopą pod zderzakiem możemy bagażnik zamknąć lub analogicznie otworzyć. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.